W tym odcinku chciałem trochę pogadać o fotografowaniu na rowerze, a konkretnie o fotografowaniu telefonem. Ja jestem wielkim fanem fotografowania telefonem. Jest to małe urządzenie, które możemy zawsze mieć ze sobą. Jakość tych aparatów w dzisiejszych czasach jest niesamowita. Często na wielotygodniowe wyprawy rowerowe biorę tylko telefon. Aparaty w telefonach są naprawdę świetne i zdjęcia z nich wyglądają bardzo dobrze, a mogą wyglądać jeszcze lepiej, jeśli zastosujemy kilka trików, o których Wam opowiem. Jeżeli chcesz trochę poważniej fotografować telefonem i Twój telefon ma taką opcję, to fotografuj w trybie RAW. Takie nieprzetworzone pliki dadzą Ci trochę lepszą jakość i później będziesz miał więcej swobody przy obróbce. I tutaj kolejna ważna sprawa, no jeśli te zdjęcia mają wyglądać dobrze, no to będą musiały przejść przez jakiś software do obróbki. Ja osobiście używam Lightrooma, ale może być to każda inna aplikacja typu VSCO, czy nawet aplikacja do obrabiania zdjęć w telefonie. No i zobaczcie, jakie to jest ważne. Tak wygląda zdjęcie przed obróbką, a tak po. I kolejne przed obróbką, a tak po. No to wygląda jak dwie zupełnie inne fotki. Skoro podstawy mamy już za sobą, to kolejną ważną rzeczą jest to, aby korzystać z tych wszystkich obiektywów, które mamy zamontowane na współczesnych telefonach. Patrząc na taką sytuację, wybieramy, który obiektyw będzie najlepiej sprawdzał się w danej sytuacji. Mamy tutaj dość duże zaśnieżone pole, które jest rozległe, ale możemy to podkreślić ultraszerokokątnym obiektywem. No i w ten sposób powstało zdjęcie, które widzicie. Na pierwszym planie wrzucam jeszcze ślady kroków, które zrobiłem. Dzięki temu ta duża przestrzeń, która w innym wypadku byłaby pusta, ma też jakiś punkt dla oka, żeby się zaczepić. Kolejna ważna rzecz to ruszać się, żeby znaleźć odpowiedni kadr. To jest ważne, żeby się do tego przyłożyć. Kilka kroków w tą czy w drugą może zrobić naprawdę wielką różnicę. Lubię sobie pochodzić wokół roweru i poświęcić chwilę czasu, aby to zdjęcie było troszkę lepsze.
A tutaj mamy świetny przykład, jak wykorzystać teleobiektyw do skompresowania przestrzeni. Położyłem rower i oddaliłem się od niego na pewno na kilkanaście metrów. Użyłem teleobiektywu, dzięki czemu ta prosta droga jakby skleiła się z pierwszym planem i nasze oko bardzo ładnie podąża za tymi liniami wodzącymi od rowerów w głąb kadru. Tutaj postanowiłem wykorzystać zaspę śnieżną, aby sfotografować rower, ale no nie chciałem ujmować tych wszystkich krzaków, wiejskiej drogi, tylko chciałem, żeby to zdjęcie było takie czyste i białe, jakby było gdzieś na Syberii. Także znowu oddaliłem się sporo od roweru, ciasno skadrowałem zdjęcie, użyłem teleobiektywu i mamy takie dosyć czyste, jasne zdjęcie. A tutaj postanowiłem wykorzystać to, że mamy piękny słoneczny dzień i odbicie słońca w zębatce. Mamy taki detal roweru, który jest całkiem ładny. Kolejnym tipem jest to, aby starać się robić różnorodne zdjęcia. To znaczy możemy fotografować najpierw scenę ogólną, później jakiś detal, zbliżenie na rower, widoczek. Jeśli to wszystko razem przemieszamy, no to dla widza to będzie dużo bardziej interesujące niż suche zdjęcia roweru opartego gdzieś o ścianę. Kolejnym ważnym tipem jest to, aby fotografować zza jakichś elementów przeszkadzających. Mogą to być jakieś krzaki, liście zza płotu. Fajnie, żeby te elementy wchodziły w kadr i tworzyły naturalne rozmycie. Niestety matryce w aparatach fotograficznych, które są w telefonach, są bardzo małe. Bardzo ciężko jest uzyskać małą głębię ostrości. Dlatego warto wykorzystać obiektyw typu tele, który rozmyje pierwszy plan, rozmyje te krzaki, tak jak tutaj, i stworzy jakieś takie poczucie głębi. Dodatkowo mamy też naturalną ramę, która skupia wzrok widza na rowerze.
Kolejnym tipem jest to, aby dopracować scenę. Przejeżdżałem koło wiejskiego domu, niestety już mi się GoPro rozładowało. No i pomyślałem, że może na tle tej ściany, tych rozwalonych drzwi rower będzie wyglądał w porządku. I tak fotografowałem, aż nie doszedłem do rezultatów, które mi się podobały. Oddalałem się stopniowo od tej całej sytuacji, zmieniałem obiektyw na coraz to węższy, aż doszedłem do teleobiektywu. To mi wyczyściło scenę, zostawiło tylko czytelne elementy, zdjęcie jest bardzo czytelne i posprzątało całą sytuację. Sami możecie wybrać, które zdjęcie Wam się najbardziej podoba. Nie mówię, że to ostatnie jest najlepsze, ale podjąłem kilka prób i mam z czego wybierać. No i kolejny ważny tip. Niestety często nie mamy do czynienia z idealnymi warunkami pogodowymi. W Polsce bardzo często mamy zachmurzone niebo. Takie światło jest bardzo miękkie, nie ma definicji, brakuje kontrastu, do tego zimą nie ma koloru, nie ma żadnych liści, więc taką dosyć smutną sytuację możemy ograć w ten sposób, że zrobimy to zdjęcie czarno-białe. Ono i tak praktycznie nie ma żadnych kolorów, więc podkreślmy tą <laughs> sytuację smutną, zróbmy je czarno-białe i będzie to wyglądało przynajmniej jakoś charakternie. I to samo tyczy się lata, kiedy w pełnym słońcu o 12, kiedy słońce jest w zenicie, też wszystkie kolory są wyprane. Generalnie bardzo ciężko zrobić ciekawe zdjęcie, estetyczne zdjęcie pod względem światła. Dlatego często możemy wybrnąć z tej sytuacji, robiąc zdjęcie czarno-białym. No i to chyba tyle, jeśli chodzi o takie szybkie sztuczki, z których na co dzień korzystam podczas fotografowania na rowerze. Jestem ciekaw waszej opinii na temat fotografowania telefonem. Czy fotografujecie na rowerze, korzystając z telefonów? A jeśli tak, to jakie są wasze sztuczki, żeby uzyskać fajne rezultaty? Do usłyszenia.